Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W momencie, w którym zakończyliśmy poprzedni odcinek, rozpoczynamy już nowy. I nie przedłużając, wchodzimy do tego budynku. Już na starcie mamy skrzyneczkę. Już na starcie mamy komponent kita. O tak. Tutaj się tędy wchodzi wyżej. Ciekawe, czy będzie tutaj żółta skrzynia, czyli taka rzadsza niż zielona. No, fajne rzeczy tutaj póki co. Ogólnie to miejsca niby nie mam dużo, ale zawsze mogę te śmieci wywalić, co wziąłem ze sklepów. Tych sklepów jest pełno. O nie! Nie chciałbym z tobą tu walczyć! Jak ja przeżyłem upadek stamtąd, dodając sobie tylko 19 obrażeń od upadku. O, komponent kita bym przegapił. Kolejna skrzynka. Dobrze, że tu spadłem w sumie, bo bym to mógł przegapić. Kolejny komponent kit. Ciągle klikam to B zamiast E, żeby wyjść ze skrzynki. Przeglądanie skrzynki. Chodź, robocie, chodź. Ja twojego kręgosłupa to już nie potrzebuję, daj mi tylko komponent kita. Albo oba możesz też dać. Nie widzę problemu. Ten odcinek pewnie będzie krótszy, bo tu sobie po prostu ogarnę ten budynek i ten, który był obok. Ja myślę, że już z tej wyprawy można wracać powoli. Już wiadomo, poza odcinkami sobie do domu przyjadę. Najpierw to muszę się jeszcze najeść, zanim tam będę wchodził. Tu już jeden czeka. Skubany. No chodź, umiesz zejść? O kuźwa, ile ich tam jest. Nie, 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 nie. Tutaj możemy się bić z nimi. Żebym ja miał gdzie uciekać. Aha. Patrzcie, jaki agresywny. No i znowu jeden drugiego popycha. Nie wiem już gdzie uciekać. Nie, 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 nie. Nie, jestem za daleko. Nie. Teraz muszę tam na piechotę biec. Rozumiecie, to ten kawał... Te roboty.
Tyle ich tam było. O, głowa robota. Co, wy mi farmę atakujecie? Jak na tej farmie nic nie ma. Ta, atakują farmę. Właśnie dlatego potrzebuję pistolet na ziemniaki, bo widzieliście, ja tego robota już sięgnąć tam nie mogłem, gdzie on był. On bardzo, bardzo, bardzo mi przeszkodził w życiu. No, kolejny. Jeszcze zbagowany. No chodź. Po prostu już nie szło od nich uciekać. Gdzie ty idziesz? Kiedy one się tak do mnie dopadły, jeden drugiego popchnął i nic nie wypadło? Tak zupełnie nic? Czy padło od razu? Chyba padło od razu tu, tak. Ułożyło się tu nad drewnem. Patrzcie, jak to wysoko w ogóle jest. Dobra, to czas na cięcie i widzimy się, jak ja tam... Nie, ja najpierw muszę jedzenie wziąć. Dobrze, zostawiłem sobie trochę jedzenia. Kolejny robot. Muszę wziąć jedzenie i... Jak się najem, to mogę iść. To ty jesteś zbagowany. Nie, nie jesteś w ścianie zbagowany. O, komponent kit. Super robocie. Bardzo ci za to dziękuję. Marchewki. A tu widzicie, jest ta pomarańcza. Nic poza marchewkami nie mam do jedzenia. Muszę sobie zrobić łóżko przenośne i na aucie zamontować. No z auta to ja bym sobie dobiegł bez problemu. Trudno się napić marchewką. Dobra, no to widzimy się za chwilę.
No to jestem z powrotem. Jak możecie zobaczyć, zrobiłem pewnie timelapsa. Zamierzam zrobić, więc pewnie jest. Więc możecie zobaczyć, że jak się biegnie na wprost, to te wszystkie obiekty nie są aż tak oddalone. A teraz mam... Zjem te pomidory. I to mogę odłożyć, bo to jest totalnie bezużyteczne. A to bym sobie wziął. Chociaż te jedne nasionka też nie są jakieś super użyteczne. Więc wkraczamy z powrotem do akcji. Nie wiem, co się stało z tym robotem, czy on się zrespawnił, czy po prostu sobie gdzieś poszedł, albo zniknął. Ale tu mamy komponent kita. W ogóle ja tutaj zginąłem, nie, niżej zginąłem. A mój worek i tak jeszcze niżej spadł. Oho, chodź. O nie, dwa. O, dobra, one po prostu tutaj wróciły. Chodź, typie. Też był na hita. To nie byłem daleko od zwycięstwa z nimi. Tak mogę powiedzieć. Ale tu lecą te komponent kity. Normalnie jak wcześniej mi nie leciały, tak teraz mi lecą. Mhm. Oho. Nie patrz nawet na mnie, typie. Nie chcę, żeby to leżało, więc po prostu to zjadam. Może pod tym coś jest? Tu jest. Glow sticky. No chodź. Dawaj komponent kita. Nie ma komponent kita, ale jest złom. Czy ja mam w ogóle coś takiego, co mógłbym teraz sobie wywalić? Te komponent kity chyba, no właśnie, po 10 się stakują.
Tą kasę w sumie. Albo ten kwiaty, bo tych kwiatów mam pełno, one są wszędzie, niech stoją. Tego glowsticka bym nie rozwaliłem wszystkich skrzynek tam wcześniej. To jest już drugi budynek. Ja nie wiem, czy w tym odcinku jeszcze chcę iść na kolejny. Takim pełnym ekwipunkiem. Szkło. No dobra. Komponent kit. Na pewno zaraz wywalę te glowsticka gdzieś rzucę. Tutaj powinienem widzieć moje wspaniałe auto. One z tamtą stronę. Leć! Glowsticku. Leć. No gdzieś tam poleciał koło auta. Będzie zawsze jaśniej przy aucie. To mogę wziąć. Szkło bym chciał wziąć. Dobra, ogólnie to wszystko to jest... Aha. Nieźle. Za chwilę sobie zjem tą borówkę. Chyba tu już będzie finalne piętro. I czy będzie tu pokojowo? Mi się wydaje. Dobra, ta ziemia tu w sumie jest mało potrzebna. Komponent kit o wiele bardziej. To już z 20 tego mam. Żółta skrzynia. Co? Amortyzator mi wypadł. O jacie. Dużo tych ziemniaków. Nasion ziemniaków w sensie. Ziemi jest pełno. No właśnie, ona się tylko po 5 stakuje. Nie wiem, skąd ja wziąłem te spopielone drewno, że mam ze sobą. Tam coś znowu się świeci. No to jeszcze nie finalne piętro, jest jeszcze wyżej. Jest druga żółta skrzynia. I 3 komponent kity. Pełny ekwipunek, nieważne, ja cokolwiek wywalę za te komponent kity. Antenę wywalę, mówiłem, że ja te wszystkie śmieci wywalę co zebrałem. 23 komponent kity.
Niepotrzebnie to w ogóle dwa wiadra brałem ze sobą. Zupełnie zbędne. No to chyba już raczej pewne, że nie pójdę do kolejnego budynku. Jeszcze tak przepełniam dwie żółte skrzynki, co to w ogóle było? Woda. Woda w tym momencie jest spoko. Jak będę miał pompę, to jest bezużyteczna, bo jej będę miał nieskończenie wiele. Tak naprawdę, ale jak dają za darmo wodę, kiedy jeszcze nie mam pompy, ja tu postawię to i wezmę wodę. Wyżej już wejść się nie da. No myślę, że całkiem udane to za mało powiedziane. Czemu ty świeci? Aha! Mam znowu ten błąd z tym. To ja mogę tak szukać mojego auta nawet, a tam są wszędzie światła. Na serio, tak, to na serio jest tak daleka mogę. XD. To nieźle, to ja auta nigdy nie zgubię. Po prostu będę wyciągał sobie to narzędzie. Będę widział auto. Nieważne czy jasno, czy ciemno, czy coś zasłania, czy nie. Ojoj, ojoj. Oho. No, parkour. Jeszcze jedna skrzynka. Jeszcze komponent kitu. Ja myślę, że jestem usatysfakcjonowany, mam ich tyle, że sobie robota ulepszę. Dobra. To teraz, gdzie jest auto? Tam jest auto. Tam jest budynek kolejny, tu kolejny. Będę musiał tu przyjechać kiedyś jeszcze. Robocie. Chodź pod górkę sobie pobiegamy. O, bo już jesteś na hita, elo. No, zatrzymaj się. No myślę, wsiadam do auta, wracam do domu i żegnamy się. I ja na dzisiaj też się pożegnam ze scrapem, jak wrócę, bo już dość chyba tutaj wylądował ten glowstick.
Dobra, do domu w tamtą stronę, gdzie te sklepy, ale to auto jeździ, ale jeździ. Z górki jeździ. Pod górkę już mniej. Ale też daje radę. No ciekawe, czy mogę sobie glowsticka na auto rzucić i on będzie jechał ze mną. Dobra, to w takim razie to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć, cześć, pa, pa.